Aloha! Witam Was serdecznie. Warface dzisiaj. A dlaczego Warface? Zobaczyłem reklamę, że wprowadzono nowy tryb gry. O Warface'ie chyba nie trzeba dużo, dużo mówić, bo na pewno każdy słyszał o tej grze. Dosyć ciekawa strzelanka z bardzo ładną oprawą graficzną. Wyposaż. Tak. Pięciokrotny. Dodano tutaj nowy tryb, czyli Cyber Horda. I teraz tak, mamy normalne, nowe, jakiś trudny poziom, trudny, trudny. I zagramy sobie afrykańska pułapka, operacje specjalne, przepraszam bardzo. O właśnie, to przeszedłem. I właśnie nie wiem, maraton, nie no. Zróbmy może na normalu i pokażę Wam o co chodzi, bo ostatnio grałem i <laughs> zajęło to pół godziny, czy 35 minut dokładnie. No więc no trochę to zajmuje. I zobaczycie jak to wygląda. Moim zdaniem bardzo fajny tryb, tylko mówię, no troszeczkę długawy i to troszeczkę jest takie, no mógłby być krótszy. Nie jest wcale, nie wiem właśnie, czy to grałem, nie, to grałem, tak, to jest w nocy, trzeba pilnować takiego wozu opancerzonego. Gotowy, wszyscy gotowi. Potrzeba graczy 0. A właśnie, broń chyba mam dobrą wybraną. No i startieren. Strzelec się przydaje, bo full, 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 full amunicji tutaj idzie. I trzeba rozdawać tą amunicję. Aha, jeszcze 10 sekund i gra się rozpocznie. Oczywiście ja tutaj nie będę się jakoś super starał. Chcę wam tylko pokazać nowy tryb. Mnie się podoba. Mnie się podoba, można troszkę zarobić sobie, bo za bitwę tam można 200 chyba dostać dolców, znaczy tej waluty dolców do kupowania broni. No a tutaj ostatnio dostałem właśnie około 500, 480 albo 470, już nie pamiętam. No ale co prawda, no mówię, pół godziny jednak rozgrywka. Mimo to, że zginąłem przy bossie ostatnim, nie zdążyli mnie podnieść, no mimo to kasy troszkę wpadło. No tutaj widzę, mamy obeznanych graczy, trzech. Mam nadzieję, że pójdzie to wszystko gładko, ładnie.
Porada dnia. Użyj klawisza lewy shift, aby przełączyć tryb biegania. Aha. No to chyba w każdej grze jest tryb biegania na shifcie. I na początku lagowanie będzie. Tak, to jest normalne.
Prowadzi eksperymenty z
Zobaczcie, ładnie, ładnie to wygląda.
Wywiad donosi, że utracili nad ośrodkiem
I już biegną gady.
wyposażony w generator impulsów EMP, który usmaży ich centralny komputer. Przebijcie się do bazy.
Oni na razie tutaj od przodu biegną, więc
Się do was żołnierze wroga.
nie ma tutaj jakoś
Zróbcie z nich sito. Pełna gotowość, ludzie!
hedzik. Ale tu biegałem dosłownie slalomikiem. Nie możemy się też oddalać zbytnio od wozu. Jasna cholera.
Już jest bezpiecznie.
O, i teraz EMP poszło. I teraz co falę mamy odnawianą amunicję, prawda? Jesteśmy leczeni.
Układy scalone i po użyciu trzeba chwilę poczekać, aż się podładuje.
Dobra. I on teraz się ładuje. Tutaj zaraz zaczną wychodzić coraz to mocniejsze te gady.
Utrzymywać szyk!
Utrzymywać szyk! I teraz będzie się powtarzać co chwilę. Dobra, oni jadą. Znaczy jadą, jedzie. O, ups. Ups! Przeładować. I... Aha. Dobra, tutaj staną przy torach. I teraz będą tutaj lecieć.
Przyjaciel, uwaga na atak rzucający!
Ojej! Po co to rzucił w ogóle? Teraz nic nie widać.
Chronić pojazd!
EMP. Dobrze. Przeładujemy.
Żeby utorować drogę, trzeba będzie użyć ładunków wybuchowych.
No właśnie, ładunki wybuchowe i co? Chyba stąd będą wybiegać. Nie.
Mina.
Kierowca, dawaj wsteczny! Żołnierze, zostać na pozycjach! Za dużo wrogów po lewej. Trzeba ich najpierw zlikwidować.
A stąd czy stąd biegali? Już nie pamiętam dokładnie. Co to było? Pod kulfony sobie rzucił, czy jak? Czy stąd?
Uwaga, panowie, wróg się zbliża.
Wróg się zbliża. O, ale dostał. Oj.
Utrzymywać szyk!
Chłopie!
Utrzymywać szyk!
Masz amunicję. Ty masz. Dobra. Kosimy ich. Przeładujmy.
Utrzymywać szyk!
Amunicję ktoś potrzebuje? Chyba na razie nikt.
Utrzymywać szyk!
Ale heady lecą.
Aktywacja EMP! Okej, możemy ruszać.
Aktywacja EMP. Dobrze. I lecimy.
Szyk!
Lecimy sobie dalej.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione. Drużyna odnowiona.
W którejś tutaj fali będą szli bodajże z dwóch stron i nie wiem właśnie, czy to nie będzie właśnie teraz. O, przedarł się jeden.
Kurde, pieprzony wóz. Tak, i oni tu chyba teraz będą wychodzić tutaj z prawej strony. Ten napieprza do pojazdu, już trzeba go ściągnąć właśnie. Ale ja sobie przejdę z tej strony. O, o właśnie. Dobra, padł. O, w mordę. Dobra.
Prawa strona, zbliżają się! Chronić pojazd!
Przeładować. Psia mać. Amunicja. Kto potrzebuje amunicji? Kto jeszcze? Ten. Ten. Ja sobie też łyknę. Okej. Fuck.
Frontalny atak! Chronić pojazd!
EMP. No w sumie lepiej poszło teraz niż ostatnio.
Amunicja, zdrowie Drużyna ożywiona.
Uff, dobra. Drużyna ożywiona. Dobrze, misiaczki. I teraz już nie pamiętam właśnie, jak oni wybiegali.
Zniszczcie beczki, zanim się do was zbliżą.
O właśnie, to są te wybuchowe gamonie.
Chronić pojazd.
Dobra jest. Tych trzeba koniecznie pruć, bo one największe obrażenia zadają. Kurde, muszę się przeładować. Tutaj mnie spycha ten samochód. Że z tej strony amunicji nie ma.
Błoto jest tu wyjątkowo grząskie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Pojazd trochę potrwa, więc przygotujcie obronę. Są za nami. Uwaga na szóstą!
No, jaki gość! Chłopie!
Utrzymywać szyk!
O, o! Za daleko jesteśmy od wozu właśnie i nas to rani mnie to. O, w mordę.
Chronić pojazd!
Kurde, jeden musi stać z jednej, drugi, inni z drugiej strony, no.
Wróg na 12.
Wróg na 12, no właśnie. No i nie mam amunicji. Ten też nie ma. Kto jeszcze?
Utrzymywać szyk!
Cholera. Myślałem, że ci z beczkami biegną. Dobra. Za daleko, za daleko jestem. Dobra, ci tam z tyłu pilnuje jakiś gość.
Utrzymywać szyk!
A psia mać.
Utrzymywać szyk!
Ten nie ma ammo. Masz, chłopie. Bierz.
Utrzymywać szyk!
Okej. Uch!
Punkt kontrolny.
Dobrze było!
Odnowiony.
Idą.
Chaos jak skurczybyk. Ktoś go rozpieprza. Bierz tu, chłopie, amo. No bierz to w mordę jeża. Co za gość. O! Coś gdzieś łomocze. Aha. No i jak go mam... Ja pierdzielę. Poważnie? Dobra. Amo, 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 bierz, chłopie. Ten ma mało amo. No chodź tu! Ja... Co za łeb! Który to był teraz? Oh.
Utrzymywać szyk! Chronić pojazd!
Jest spokój. I przeładowanie.
Naprawiliśmy go. Możemy ruszać. Punkt kontrolny. Zapasy odnowione. Drużyna ożywiona.
I tu będzie bodajże boss na końcu. Chyba tak tutaj. O.
Wrogowie ostrzelają pojazd. Chronić pojazd. Ten tunel to jedyna droga. Kierowca, zepchnij te samochody. Powoli i spokojnie. Chronić pojazd.
O ja pierdzielę. Nie mogę się tu przedostać. Ups. Amo, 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 bierz. Wow. O. Ammunition trzeba wziąć. O, blać.
Chronić pojazd.
Kto amo, kto amo, kto amo. Ten ma, ten ma. Beczkę, ludzie. Okej. Peoples. O kurde, dwóch. O, super. Wspaniale.
Chronić pojazd.
Dobra, MP się ładuje. Elegancko. O! Ale fuks!
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione.
Uff. Dobra, no myślę, na tyle wystarczy wam obraz, jak to wygląda. Oto jeszcze będzie ho, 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 jednak jeszcze trochę trwało. No więc dzięki bardzo. Trzymajcie się, na razie.
Punkt kontrolny.
Ach, jednak wam pokażę tego bossa.
Załoga odnowione, drużyna ożywiona.
No, trzeba
Jeden z kluczowych przetrwał detonację.
uważać jak jasna cholera.
Silnie opancerzony, ale ma słaby punkt kokpit.
Ach, cholera. Wow, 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 wow. Oj, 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 oj. O, lo, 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 lo. Amunicja. Potrzebna amunicja. O, o. Ścierwojady idą. Nie wiem, czy jak on tak leży, czy to się nie napieprze mu właśnie w G. Cholera. Jeszcze trochę, panowie, jeszcze trochę. Oblać. Fuck. Masz, kurde, amunicję, łap.
No jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Misja wykonana.
Jest.
Czekajcie na ewakuację. Dobra robota,
Dobra. I ile dostaliśmy? Zaraz zobaczymy. Podsumowanie. 441. No, a może być. Dobra, nara.